Witam Was serdecznie, dzień przed walentynkami. I ciekawa jestem, co zrobiłyście z tych czerwonych włóczek, które ostatnio tak Wam reklamowałam. I te włóczki są w promocji walentynkowej do jutra, minus czternaście procent. Jak fajnie wygląda ta róża, słuchajcie, na tle takiej panterkowej bluzki. Wiem, że lubicie mnie oglądać. Bardzo się cieszę. A ja lubię roz- rozmawiać z Wami. Dzisiaj mam kiepski dzień, ale nikt nie lubi tego słuchać, słuchajcie. Dlatego powiem Wam, że właśnie, żeby poprawić sobie humor, postanowiłam trochę pokazać Wam tych moich ostatnich udziergów. To właściwie pokażę Wam dzisiaj wszystkie rzeczy, które zrobiłam w tym roku. I policzymy je. A ciekawa jestem, czy wygram, czy macie więcej yy, ode mnie. I z góry Was przepraszam, słuchajcie, za to, że w tym tygodniu nie odbierałam telefonów, bo od y, właściwie poniedziałku zepsuło nam się wszystko, co mogło się zepsuć. Wapromag, W F Sync, y, nie mogłyśmy wystawiać paragonów, zepsuła się drukarka do etykiet i właściwie cały czas siedziałam przed komputerem, cały tydzień, a ja tego po prostu nie cierpię. Ale trochę też tam podziergałam, żeby nie było. I zobaczcie, co mam nowego. Najpierw pokażemy te czerwone rzeczy. Przypomnimy sobie, tak, bo była ta promocja i jest cały czas na włóczki czerwone, minus czternaście procent i na włóczki cekinowe minus czternaście procent do jutra. Ja mam taką różę, którą zrobiłam sobie już dawno i tą, tą różę, ona bardzo pasuje na kolację na przykład walentynkową i, i, i tą ostatkową, bo jest też z cekinami. Ta tutorial jest na kanale Magicloop Academy na, na YouTubie. Tą czapkę też Wam już pokazywałam, ale ja ją teraz zblokowałam. Ona się, ona jest y, zrobiona z połączenia dwóch kolorów Cusco, czerwonego i malinowego, i do tego trzecia niteczka pulu czerwona. E, tutaj mam tą piękną chustkę, którą już też Wam pokazywałam, z Angory, jest zrobiona i z Il Punto Forte i z paillet czerwonego. E, ale mam też nowość, ale odłożę je, słuchajcie, na bok. Gdzie mam te wszystkie nowości? Najważniejsze. Dobra, jest. Ym, ale czapki najpierw pokażę. Zobaczcie, zrobiłam też czarną czapkę cekinową, bardzo fajnie wygląda. To jest w połączeniu pulu, tych czarne pulu cekiny są matowe. Bardzo byłam ciekawa, jak to będzie wyglądać. Połączenie to jest czarnego Everestu, czarnego pulu właśnie z tymi, to jest numer chyba zero, zaraz tutaj to mamy, zaraz Wam powiem, jedenaście, czyli te cekiny są matowe. Czarny Everest, czarne pulu i czarny Paris. No czasami czarna czapka jest potrzebna, tak? O.
Fajnie się błyszczy. Zrobiłam też z cekinami błyszczącymi czarne pulu i dwie nitki naszej alpaki Suri. Pięknie wygląda taka czapka. No, czarny, bardzo rzadko zakładam czarny płaszcz albo czarny, co, czarną czapkę, czarną chustę, ale no mówię, zawsze można to troszeczkę ożywić, tak, żeby nie było tak e, nudno i, i ciemno. Zobaczcie, fajnie wygląda, prawda? E, mam też brązową. Brązowa jest zrobiona z, tylko ona była zblokowana i leżała, położyłam ją na grzejniku, żeby dzisiaj Wam ją pokazać. E, ona jest zrobiona z kolei z brązowego Everestu osiemset cztery, brązowej Hello Suri, to jest ta chocolate, i do tego jest jeszcze, słuchajcie, jak, jak się przyjrzymy, ona się błyszczy, nie ma cekinów, ale ma e, cin cin, cin cin, e, ten kolor, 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 kolor sto osiem. Fajnie wygląda, prawda? O, jak ja lubię te włóczki, słuchajcie, od razu mi lepiej, jak, jak mogę w końcu mówić o włóczkach, a nie o wapromagach. <laughs> Zobaczcie, ta jaka piękna jest. Granatowy Everest, granatowy akurat Kosmo, bo pulu nie ma granatowego i granatowego Kosmo też teraz nie ma, ale w weekend będzie. I granatowy Paris. No ta jest piękna, słuchajcie, już na pewno muszę mieć taki sweter. Pamiętajcie, że wszystkie cekiny minus czternaście procent, jeszcze jutro, tak? To już Wam pokazywałam, to już Wam pokazywałam, to też, to też. <laughs> Tego nie pokazywałam, bo akurat nie miałam wtedy na transmisji. A dla śmiechu założymy, to jest na kask, taka Yeti, na kask. <laughs> O, i od razu zrobiony dzień, prawda? E, to to na razie odkładamy. Ale zobaczcie, co ja tutaj mam. I do tego to jest mój drugi komplecik tego typu, bo pierwszy mam różowy, a drugi mam teraz e, czerwony. Źle założyłam rękawiczki. E, to jest zrobione z tutorialu Agaty, Myśl Lubelska Patterns. E, na e, komin, taki kapturokomin i rękawiczki, to są trzy tutoriale tak naprawdę, bo kapturokomin jest nagrany w dwóch odcinkach, a rękawiczki kolejny, czyli trzeci. Zrobione są to rzeczy na bazie włóczki Cusco w połączeniu z cekinami i tutaj akurat użyłam czerwonego Paris, a w tutorialu Agata używała Hello Suri. Hello Suri też mamy, ale mi bardziej, po, znaczy bardziej mi się podobało do tego, po prostu chciałam mieć mniejszy włos, chciałam zobaczyć uwypukli te cekiny, tak? Zresztą pokazywałam Wam takie miksy, że można zrobić te komi-, kapturokominy Agaty, zarówno w połączeniu z Hello Suri, jak i z Pari, albo w ogóle jakąkolwiek inną włóczką z włosem. Zobaczcie, co ja tutaj mam. O, okularki mi się tutaj zahaczyły. Czy mam kapturokomin kolejny? O, tutaj jest, zobaczcie, ciepło w szyję, ciepło w głowę. O, zobaczcie, cieplusieńko. Jeszcze ta, ta zima i wszyscy, tej zimy wszyscy już chyba mamy dosyć. I trzeba się ciepło ubierać. O, super, co nie? <laughs> Mam jeszcze różowy. Pokazywałam Wam chyba ten różowy już. O, zobaczcie. Różowy jest już troszkę taki, troszkę większy, bo już dużo w nim chodziłam, a w tym czerwonym jeszcze nie. No super jest, bardzo mi się podoba ten czerwony. Chyba w czerwonym wyglądam lepiej. Prawda? Chyba lepiej niż w różowym. Zaraz zresztą porównamy sobie. O. Muszę porobić sobie zdjęcia. Zobaczcie. No nie wiem. Niektórzy mówią, że to różowy to jest mój, mój kolor. Też fajnie. No, na te zimy, co teraz mamy, słuchajcie, też wygląda bardzo fajnie. To oczywiście wchodzi pod płaszcz i jest po prostu cieplutko. A gdzie rękawiczki różowe? Chyba zostawiłam w samochodzie. Nie, mam. Mam rękawiczki też różowe. Zobaczcie. Miałam taki fajny płaszcz panterkowo-różowo, panterka różowo-czerwona. I zobaczcie. No super. Nie sądziłam, że tak polubię te kapturo y, kominy. Czyli to są moje, słuchajcie, nowe udziergi. Dla Niny. Nie lubię słowa udzierki, gońcie mnie, jak tak mówię. Ale jeszcze mam, słuchajcie, coś fajnego. Jeszcze coś fajnego. Zwykłą chustę. Na, tu, na kanale Magicloop Academy jest y, tutorial y, na chustę pasodoble. Po prostu chusta pasodoble na drutach. Najzwyklejsza na świecie chusta na drutach, którą zrobiłam, słuchajcie, z włóczki, która już bardzo długo u nas leży. E, Włóczka się nazywa, e, zaraz wam zaraz przyniosę, tutaj ją mam pod ręką. Tak mi się podobały te brązy. I zobaczcie, to jest Smoothie Alpaka. Ta włóczka już od dawna ją mamy i no jakoś nie cieszyła się popularnością, a mnie zaintrygowały te przejścia kolorystyczne. I wzięłam sobie dwa motki tej alpaki Smoothie, połączyłam i żeby chciałam mieć Bardzo grubą, dużą chustę. I z tych dwóch motków, cały czas robiłam podwójną nitką, zrobiłam sobie taką właśnie chustę. No, jest po prostu przepiękna. I tutaj, słuchajcie, na, na końcówkach, tutaj, tam gdzie niegdzie sobie po prostu wplotłam e, cekiny. Tutaj akurat te Pajettengarn e, e, tak, tej firmy niemieckiej. No piękna, piękna po prostu. I ta alpaka jest super, słuchajcie, nic się e, nie pyli. O, nie jest taka obsypana cekinami, to są naprawdę tylko paseczki gdzieniegdzie. O, tutaj, tutaj, no i na końcu, na końcu, no, w ostatnim rzędzie jest tych pase-, jest, no, to jest kilka rzędów, gdzie cały czas już y, przerabiałam to z użyciem tej włóczki cekinowej. I od razu humor lepszy, słuchajcie. Muszę wrócić do komputera, ale na szczęście tylko na chwilę. I już wracam na normalne tory. Wszystko naprawiłam, co się dało z, z, z pomocą informatyków. Mogę wrócić do dziergania. A jeszcze jeśli chodzi, słuchajcie, o chusty, to zrobiłam jeszcze trzy, ale akurat wszystkie się teraz blokują. I one, nie, nie zrobiłam ich w ciągu ostatniego tygodnia, yy, robiłam je przez jakiś tam czas, bo to yy, są chusty, które yy, zrobiłam dla takiej bardzo ważnej klientki, do, dla pani yy, Halinki, która dużo u nas włóczek kupowała, a teraz już nie dzierga i poprosiła mnie, żebym zrobiła jej te chusty. I zrobiłam i pokażę Wam je może jutro, jak wyschną, a jak nie, to dopiero w poniedziałek. Tyle Wam chciałam powiedzieć, słuchajcie, życzyć udanych walentynek, jeżeli obchodzicie to amerykańskie święto. Życzyć udanych ostatków zabawy szampańskiej, tak? Bawcie się dobrze i bawcie się dobrze w naszym sklepie, bo do jutra włącznie jeszcze jest promocja na wszystkie włóczki cekinowe minus czternaście procent i na wszystkie czerwone włóczki. Pa, pa. Bawcie się dobrze.